Cześć, tu Wilczyce, Nora dwieście dziewiętnaście A. Około godziny trzeciej czterdzieści zdarzył nie, się niestety incydent, o którym chciałabym Wam opowiedzieć.
Musiał rosnąć jakieś dwieście trzysta lat. Ile będzie trwało jego wycięcie? Prawdopodobnie kilkadziesiąt minut.
Mamy prawo decydować o naszych lasach. Mamy prawo powiedzieć nie, nie chcemy, żeby ten kawałek przyrody został sprzedany na meble.
Policzyliśmy słoje, można wywnioskować, że to drzewo miało około stu trzydziestu lat.
To jest serce Bieszczad, to jest projektowany rezerwat las bukowy pod Obnogą. Niestety na tym bardzo starym buku widzimy kropę. Ta kropa to wyrok śmierci dla niego.
Wszystko zgodnie z prawem, tak? Tylko no czemu, czemu serce boli, nie?
No właśnie, czemu serce boli?
Pogłębiać problemy, które dotyczą całego naszego społeczeństwa i które będą się nasilać w najbliższych latach.
Ponad trzydzieści dębów, które spełniają kryteria do uznania ich za pomniki przyrody.
Apel podpisało dwanaście tysięcy osób oraz wstawiła się noblistka Olga Tokarczuk. Mimo to Lasy Państwowe planują wkrótce wycinkę tego wyjątkowego obszaru.
Nie pozwólmy, żeby ginęło to, co, to, co jest bezcenne, to, to, czego po prostu nie możemy pozwolić na zniszczenie tego.
To się nie kończy.
Jest tutaj przepięknie, burzowo, magicznie, bajkowo.
I co tam słychać?
Dzień dobry.
Zmokniecie chyba dzisiaj, nie?
Kolejny aktywista wynoszony, a tam jakaś jeszcze jedna osoba.
Proszę tego pana zostawić! Zostawić!
Tak? Tak. Tak. Nie masz prawa.
Ej, uderzyłeś go!
Nie.
O drzewa!
Tu jest ponad pięćdziesiąt osób, a jeszcze dochodzą kolejne.
Państwa gestii leży, co z tym lasem się stanie, a to jest las, który jest cenny dla wszystkich ludzi w Polsce.